Dobra. I stój. Na razie niech się odlaguje stream, bo zalagował troszkę.
To u ciebie, tak?
Dobra. Widzisz, jest takie drzewo na prawo.
No widzę. O! Fuck!
Zginąłeś?
Nie, ale koleś do mnie podszedł i od razu z ten, z shotguna mi wyła- wyładował.
Żyjesz?
No żyje, ale wiesz, nie wiem, o co mu chodziło.
Biegnij na prawo.
Aha. Ludzie piszą i widzę dość dużo osób, że po wiosce ci ktoś latał rock.
Tak?
Nie, nie, po prostu biegnij się, biegnij się.
Że uważaj. W słońcu ci dzisiaj dobrze chodzi w miarę, bo tak widzę nie...
Kurde, felek.
Co, już zginąłeś?
No trzech kolesi mnie dopadło.
Dobra, rock, masz, jesteś od dzisiaj jednym z braci Młotek. Ale musisz przejść chrzest.
Bracia młotki.
O!
Okej.
O!
Okay. Teraz jesteś jednym z nas.
<laughs> Ale to za... Jeszcze ode mnie, ej.
Dobrze. Przeszedłeś inicjację, możesz być z nami. Masz painkillery, jakby cię głowa bolała.
<laughs> Wbiliśmy ci to do głowy, że jesteś jednym z nas.
Dobrze. Jest.
Graba się przewrócił, oj.
Dałem jasny komunikat. Napisałem na czacie: The Młotkers are, are taking Clearview. This is our city now.
Wiesz co? To tak jak powiedzieć: hej, jestem buntownikiem, chodźcie mnie zabić. Czy coś takiego, przy okupacji, czy coś.
Ale czemu młotk?
Nie boimy się.
Młotkers.
No.
No bo tak, tak my jesteśmy bracia Młotki, a nasza banda się nazywa Młotkers, kurczę.
Ale zaraz się młotek.
Ale patrzcie, ktoś tam pisze: you can join me, boya, and we will kick ass of the Młotkers. <laughs> O kurde.
Czemu ty... Czemu ty latarką bijesz?
Ej, ej. Graba to ty?
To ktoś, to nie my, to nie my, to nie my, to nie my, to nie nasz.
To kładźcie, kładźcie, kładźcie. Ja, ja go zm- zmotkuję, wiesz?
Weź, ja muszę shotgun przetestować, ja nie chcę.
Nie, nie, no weź.
Nie, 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 nie. Nie, nie, nie.
Ej, weź. Nexus, no nie wygłupiaj się, będziesz się młotkował i dostaniesz w papę latarką i będzie po sprawie, no.
Stary. Patrz, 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 ale gościu ma...
A koleś... What the fuck? What the fuck just happened?
<laughs> Surprise!
Ja pierdzielę, no. A to, to chyba to...
Przepraszam, ale to było świetne.
Ej, to był, to był człowiek, to był nasz widz.
O Jezu.
Nie strzelać!
O.
Napisał tylko. Oh fuck!
Jak on odleciał z mojej perspektywy, ja.
No mam ammo do snajperki. Ale nie do S, do, do ten, do S V D.
Dzięki, panowie. O Jezu. A.
Cześć, znów coś masz na twarzy, Nexus. Poczekaj, poczekaj.
Nie, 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 nie.
Czekaj, ale daj mi zobaczyć.
Ale ja nie chcę. Z moją twarzą jest wszystko okej.
Ale będzie lepiej. To tylko mała poprawka. Już gorzej być nie może.
O Boże.
Co buduje koń, rock, wiesz?
Konstrukcję.
O, dobre. No to widzowie napisali. <laughs>
Jak się nazywa wielka kraina koni?
Mm, no.
Kontynent!
Bo o strzały słyszę, fuck, już ginę!
No.
Ja już zginę. Do, o fuck, do brata Mossberga strzelasz? Ty fajuro jedna. Ale wystrzela amunicję. O kurde, ale akcja od początku. No, ale z czego on strzela? Dobrze ma taką celność, jak kurde jakiś pijak. Weźcie napiszcie na globalu nice shooting, bo ja nie mogę, bo uciekam.
Tak, bo, bo gra robi uniki.
No kurde, ja się czuję jak jeleń jakiś. Od drzewa do drzewa. Dobra, ja zginę. Cześć.
Dobra, a teraz to będziecie wiedzieli.
Dobra, ja zginę teraz.
Koń, który kosi zboże. Come on. Bawcie się.
Konisiarka!
Nie koń bajn. God damn it.
<laughs> Konisiarka też może być. Patrz, ile wystrzelał, lol.
Pokaż się widzom.
Cześć, cześć. Ejo.
Ej, stary, weź ogarnij ten, jakiś ten, jakiś środek opatrunkowy, już ci kapie dokładnie pod nogi, nie chcę na to patrzeć! Oh my god! Czym, czym, czym koń podlewa kwiatki?
Koniewką.
Ach, musicie coś trudniejszego wymyślać.
Ale kurde. Kurde, ale dzisiaj widzę bystrość umysłu mnie.
Tak, tak, you are on fire. Painkiller, weź sobie.
Jest. W końcu będę coś widział.
To są kolesie.
Ty to nie na oczy, to nie jest maść na oczy, stary, to jest przeciwbólowy środek.
Ale wiesz, bo ma, mam już tak dobrze, że, że ten...
Dobra, to... Że źle, to nałóż sobie na...
<laughs> Jak widzę, ej, teraz. Teraz widzę wszystko. Now I can kill people. With my bare
Ja pierniczę.
To są kolesie z latarkami przy mnie.
hands.
Breast. Ja chcę tylko Nexus, żebyś ty nie krwawił. Jak nie będziesz krwawił, to możemy chodzić razem.
Już nie krwawię, spokojnie. Mam, mam nogi żyć. Wiesz co, lepiej chodź, chodźmy razem, bo tu zombie jakiś wyskoczy czy coś.
No to ty się mnie trzymaj.
Załatwiłem kolesia.
Czym? Latarką? Dobra, to wiesz co, to złaź tutaj na dół.
Gdzie ty jesteś, Nexus?
Wchodzę po schodach.
To nie wchodź, bo ja już zszedłem, bo widziałem tutaj kogoś biegającego i nie widziałem, że miał cycki, więc może to nie ty.
Zabił mnie, ale jednego zabiłem.
Ej, z której strony, strony jesteś?
<laughs> Kurde.
Przy śmietniku.
Zepsułem to, kurde.
<laughs> Kretynie!
Szkoda.
Jezus!
Ale jednego załatwiłem, kurde.
Co ty masz, painkillery w ręce?
Nie, nic.
Co ty ćpiesz?
Koleś, koleś tam jest.
Gdzie?
Z przodu.
Macie jakąś broń czy coś?
Nie, nie, nie będziemy się ten, nie będziemy tak robić.
Cześć, pionier.
Znaczy, mamy młotki i mamy pistolet wyładowany.
Mm.
No możecie go nastraszyć z pistoletu.
No tak.
No tak, kurde.
To wiesz, to jest tak ciemno, że on wie, że on nic nie będzie widział. Nie zdąży się przy...
Weź napisz, nie, nie ruszaj się, bo strzelam, a Rock zajdzie od tyłu i będzie go bił.
Widzę, no, on ma broń, on ma broń. Wiesz co? Już nie żyjemy. Albo się wylogujemy szybko, wiesz?
A czemu?
No bo gościu ma broń.
Ale widział nas?
Tak.
No nie ma uciekania, nie ma wylogowywania się. Tu z
Nie.
No to za...
trzema kolesiami walczę, mela, a wy to...
Co to spieprzamy?
To na dwa młotki, przyczajcie się gdzieś, on będzie pewnie penetrował hangary.
Uważaj, uważaj. Zaraz go otoczymy.
Zobaczcie, zobaczcie gdzie on idzie i przy wejściu, tak jak nas załatwili. Jak wy dwójkę go zaczniecie z młotków okładać, to on się szybko złoży.
Gdzieś już strzela.
A no to jak już was zobaczy, no to już pogramy.
No właśnie. Czy już strzela ładnie?
No może do zombie, kurczę.
Zombie?
Nie, nie, do mnie, bo dostałem.
Ja się schowałem tutaj za, za takimi tymi. Tu jestem, Rock.
Nie no, ja wiem, przecież nie będę się schował z tobą. O, znowu do mnie strzelił, kurde, felek. Co on jest? Co on mnie otoczył?
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja, ja się przykampiłem na niego, może go dorwę. Bo on będzie biegł chyba za tobą, wiesz?
Aim for the head.
Tak, tak, tak.
Dobra, ja widzę to weather station.
Ich jest tu dwóch, kurde, dwóch ich tu było.
Boa.
Dlatego mnie tak ostrzelali, kurde.
A, zabili mnie też.
Jak oni cię widzieli? Ja siebie sam nie widziałem w tych ciemnościach, kurde.
Nuby. <clears throat>
Nie wiem, nie wiem, wiesz? A, mieli noktowizor, wiesz? Go, gościu ma noktowizor.
Aha, o.
O, no to kurde.
Dobra, a instrument konia? Koński instrument.
Mm, czekaj. Kurde. Kurde, chyba mnie masz teraz.
Koń trabas!
O, fuck.
<laughs>
O, albo jeszcze ktoś mówi, że instrument może być koń trabas.
Widzę.
Przecież ja powiedziałem przed chwilą koń trabas.
A, koń... To, to jest dobra. No sorry, mój błąd.
Myślałem, że jesteś on fire, ale ty nie pamiętasz.
Ja już teraz, widzisz, się zalałem tą falą.
To wiesz, to nie było dosyć trudne było, wiesz, bo przełożenie tego na pytania, na przykład jest, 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 e, zaraz, takie pytanie, wysokie cytaty, Cy, tfu, wysokie
Mhm. No tak, tak.
Ja pierdzielę, Rock, patrz na to!
cytaty, jakiś koleś nas minął.
<laughs>
O. Jaki śmiech. A coś miał jakąś broń czy coś?
Jakie to było trudne. No miał, miał, ma młotek.
Nie no, po prostu miał młotek.
Nexos, ty najstarzej wyglądasz, kup piwo. Weź kup. Powiedz, że dla taty.
Nie. <laughs>
Powiedz, że dla taty sprzeda.
Szybko.
Czym gra koń na kompie?
Kontrolerem.
No, kontrolerem, dobrze.
Yeah! <laughs>
O lol, widzę kolesia.
Jest za proste z...
Widzę kolesia, widzę kolesia.
Dobra, to, to co robimy?
I on ma młotek, on ma młotek, jest tutaj przy mnie.
Chodź. Chodź, chodź Rock. No to wy, latar, latarka i młotek. Razem.
A ten będzie dyrygował. Latarka i młotek. I... Ej,
Wszedł do, wszedł do tego, do kampera.
Graba, gdzie ty jesteś, żebym ja na ciebie się nie rzucił z tą latarką?
No, kurde no. Nie widziałeś.
Ja wyglądam tak jak zawsze.
Chodź, chodź.
On wlazł do kampera.
Dobra, idzie, idzie, idzie. Nie, już wyszedł.
Tylko gdzie? Gdzie jest ten kamper?
Zabiłem go. Aaaa! Large backpack. Ale go wziąłem. Mm, mm, mm. T-bag, T-bag. T-bag.
Gdzie? O, to świetnie.
Mam cię.
To my penetrujemy teraz.
Mam cię, mam cię. Aaaa! Dobrze.
No, dajesz tą latarą, chłopie.
Ale dostał.
Wali tą latarą nieźle. Nie ma tam nic?
Masz też chcesz sobie...
Nie, ja podziękuję. Ja pierwszy myślałem, że jakiś meteor spada.
<laughs> Jaki meteor. A wiesz co pije koń?
Buja.
Czekaj.
To też od widzów moich. <laughs>
A poddaję się.
Koniak!
A, to kurde, no.
Ale też dobre. Wiesz jak się nazywa, znaczy wiesz, wiecie jak się nazywa zbiór praw koni?
Konstytucja.
To jest!
A ten, a jak to? Ty ktoś dał. O ja.
O, fuck, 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 fuck! To do nas?
Nie wiem.
Ja się nie poczułem ranny. Chyba nie, kładźcie się. Zwłaszcza ty, Nexos.
Dzięki. No nie wiem, co robimy.
Spoko, nas, nas zabiją, jego wezmą, jego będą gwałcić.
I nie będzie mógł się wylogować.
<laughs> O kurde, ale jak od razu wszyscy na ziemię, kurde. Znaczy Nexus tam podbiegł, ale... Widzę go. Widzę gościa.
Biegnie do nas?
Nie.
Co robimy?
Chyba, że to nie jest koleś, kurde. To nie widzę. Ale to może być cień na skale, ale bo wygląda jak koleś, kurde. Ale się nie rusza w ogóle, więc to chyba nie jest ten.
No wiesz, nie ruszać się to jest najlepsza metoda, żeby pozostać niezauważonym. A koński pojemnik?
Yy... Koński pojemnik, kurde. Czekaj. No nie wiem. Ka ko...
Kontener!
A, to jakoś...
Koń ten...
Ko...
Koń...
Koń, koń... Nie, jakoś, kurde, nie mogę.
Końba!
Co, co pije koń?
O, to...
Koń pot.
Koń pod jeszcze, no kurde.
<laughs>
Jest flara.
Shit! Ożeż ja cię kręcę.
<laughs>
Jak cię strolało. Kolejna lornetka, jakby ktoś chciał.
Ożeż, ożeż, fuck, aż mi tak ekran, wiesz, podskoczył. Ale nie pisnąłem, nie pisnąłem.
A co ma koń w bańku, w banku? Koni to. <laughs>
<laughs> Jest nas trzech.
No.
O, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Masz ten.
Prawie, prawie zginąłem.
O kurde, rock!
Sorry.
Kto to strzelał?
<laughs>
Jezu,
Jeszcze nie
To ja, to ja.
rock.
trafił.
Nie, jak nie trafiłem? Trafiłem.
A wiesz gdzie idzie, gdzie idzie koń w weekend?
Ja cię.
Czekaj, do kościoła?
E, na koncert.
Aha, dobra.
W jaką grę grał koń na Pegasusie?
Koń tre.
No, w kontrę.
<laughs> Koń.
<laughs>
No to można spróbować.
Tam jest okej.
Widzę kolesia, widzę kolesia, czerwona bluza po, naprzeciwko nas będzie.
Gdzie?
Naprzeciwko względem czego?
Przy, przy bramie jest, przy prawej bramie wbiega. Zobaczycie, przy budce strażniczej.
A, jest, jest. Nie
Widzę, widzę, no, no.
Ale nie wygląda, żeby coś miał, nic chyba nie ma.
ma broni, nie...
To
Mhm, mhm.
Nexus, bierzemy go.
lecimy do niego.
Gdzie wy jesteście, powiedzcie?
O kurde, tu próbujemy zejść jakoś, ale...
Wiesz co, ja tu schodzę powoli, tak.
Czyli żeby nas nie widział tylko.
On będzie tą lewą stroną, wiesz?
On jest w pierwszym hangarze, tym, tym skrajnym, tym dalszym. W środku jest teraz.
Dobra.
Chodźmy tu na lewo.
Cześć.
No, no, no. Jest, jest, widzę go.
Gdzie?
Jest ich dwóch, znaczy nie, on bije latarką, on ma latarkę. Ma czarną maskę i latarkę. Świeci się jak, wiesz, jak... Stoi przy pierwszym, przy pierwszym wozie pancernym.
Dobra.
Dobra, yy, widzę u ciebie na streamie. Dobra, już wiem gdzie.
A ja nie.
Wiem gdzie.
Ale to jest na ulicy, tak?
Yy, ja nie mam pojęcia, jakbym wiedział, gdzie wy jesteście.
My jesteśmy przy drugim hangarze, z prawej strony drugiego hangaru.
Dobra, wszedł do...
Nexus uważa, ja pójdę ten, do drugiego hangaru.
Pod, podszedł do Hammera drugiego, teraz wchodzi na lotnisko, jest na lotnisku.
O, widzę gościa, widzę gościa.
Mhm.
Wiem gdzie jest.
Schował się między budynkami na lotnisku. No, lotnisko to jest taki dla helikopterów.
No wiem.
Ja jestem w pierwszym hangarze.
Schował się za budynkiem na... Czy co... Dobra.
Hey, don't shoot behind.
On gdzieś tu biega po dachu. Dobra, jest na cały czas na tym lotnisku helikopterów. Widzę was.
Piszę, żeby nie strzelać do niego. Ja wychodzę z pierwszego hangaru.
O, o.
Zabity?
There.
Nexus za tobą zombie.
Widzę.
Ktoś napisał son of a bitch, I hate you. Nexus is a son of a bitch.
Czekaj.
Co ty tam robisz, Nexus? Raportuj, raportuj.
<laughs>
<laughs> God lost your ham. <laughs> God your ham.
Mam.
<laughs> Ukradłem ci szynkę. Lol.
Nexus, <laughs> mistrz ciętej riposty. I got your ham. <laughs> God damn it.
Mam twoją szynkę.
Boże. Koleś wyzywa, że what the fuck, coś tam, to I got your ham.
<laughs> Yeah.
Dobra.
Bitches.
Mam jeszcze jeden pistolet, dwadzieścia kuleczek.
Ale to jest dobra, dobra, dobra historia. Jak ten, jak ktoś cię goni, to szybko wpierdzielasz. O, o, o!
Nie żyjesz?
No, kolesie, kolesie mnie z tyłu dopadli, kurde, nie wiem.
Ilu kolesi?
Młotkiem mnie zabił. Oni są na górze, wiecie gdzie ja byłem?
Ja właśnie dokładnie nie wiem, gdzie ty byłeś.
Wiem.
Ale koleś wziął pistolet i ten, i cały ten, yy, i całe magazynki.
Kurde. Cały misterny plan w pizdu.
Ja się...
Dobra, to ja się przełączę na pistolet.
No.
A byłem tak bezpiecznie.
A widzę, leżysz trupem.
Dobra, to ja będę wam zaraz mówił, gdzie oni są, bo oni zeszli ze skały, nie?
A jest, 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 widzę kolesia.
Gdzie?
Wchodzi tutaj. Schodzi ze skały, zaraz wejdzie do, do tego, tego.
Kocie, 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 kocie. Ja pieprzę.
Oni zeszli tutaj, jeden zszedł ze skały.
Zaraz, zaraz będę wam ten, podam wam...
O, widzę go, widzę go. Latarkę ma.
Tylko?
Jeden ma pistolet i, i dwa magazynki, to ode mnie dziabnął.
No, świeci z latarki.
No, no.
Kurde, siedzi na, na hamerze siedzi. Nie wiem, czy mnie widział.
Nie wiem. Co robimy?
No jak to co zabici?
Czekam. Nie, dobra, ciii.
Jak to co robimy? Jezus.
Strzelamy, strzelamy?
Czekaj, niech on wyjdzie tutaj bardziej. Ty patrz tam z drugiej strony, żeby nas nie zaszli czy coś.
Ja zaraz wam będę podawał ten...
Dobra, ja strzelam.
Masz go?
Zginął, dobra. Dostał. Jeszcze jeden był, bo ten, co zabił Roga, był w czerwonej koszuli.
Tak, tak. E, sprawdzałeś może tą wieżę, tą taką z kulką?
O kurde, zombie do mnie biegnie. Tak, z kulką.
No tak z kopułą, o.
Jest radar.
<laughs>
To naprawdę.
Nie, no bez kitu to jest radar.
To jest radar.
Dobra, no. Wieża z kulką.
<laughs>
Wieża z kulką. Nie znacie się.
Ej, ktoś przyszedł, koleś w niebieskiej koszulce, po prawej stronie od samego wejścia głównego.
Rok.
Zaraz nas rozwali czymś.
Słyszysz? Słychać go w, w budynku chyba.
Wow!
Zginąłeś?
T-Bag! <laughs>
A, myślałem, że on ciebie załatwił jakoś.
No jak coś to zjem.
Mają broń.
Ale ty masz element zaskoczenia, no kurczę.
Mają?
Pamiętasz, tamci też mieli karabiny z pistoletem, daliśmy radę. O ja sole.
Ja, ktoś do mnie zaczął strzelać i go zabiłem jeszcze. <laughs>
No widzisz. O, słyszę strzały.
Ach!
Strzelasz. A K M.
Kurde, jeden mnie zaszedł z tyłu. Shit! Zawsze jestem jakiś przyzwyczajony.
Jezu, jak tu się strzelają. O, widzę kolesi. Boże, jaka wojna. O Jezu, widzę kolesia. Widzę kolesia, on mnie nie widzi. Ma kałacha. Au, au, au. Patrzcie, on mnie nie widzi. On mnie nie widzi. Nie! Boże, wyłączyło mi grę. Fuck! Co tu się stało? Dlaczego? Dlaczego to się stało? Czy wy to widzieliście? Fuck! What the fuck to było? <laughs> Are you fucking kidding me? No nie wierzę. O jest, dobra, uwaga, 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 uwaga. O, nie wiedziałem, że Black Ops trzy już jest, kurczę. Pewnie Dead będzie. Kurs klient jest do WoWa. Ej, żyje. Ten kolej zginął chyba. Jezu. Zabili tego kolesia. Ja przeżyłem tutaj.
Ale po prostu padł serwer, wiecie, bo... I tego kolesia też wywaliło.